Karty na ten weekend to Paź denarów i świat, które można podsumować w taki sposób. Zainwestuj, bo zobaczcie, jak ten paź trzyma denara. Zainwestuj w świat. Zainwestuj w świat to mogą być podróże, wyjazdy, ale też coś, co jest twoim światem, twoją pasją, co daje ci to spełnienie, takie poczucie, jak właśnie pokazuje ta kobieta na tej karcie. Jestem pełnią, jestem lekkością, jestem przyjemnością. Co to jest dla ciebie? Co to jest dla ciebie? I ta inwestycja to może być inwestycja zarówno finansowa, konkretnie, żeby włożyć jakieś pieniądze w to, w nauczenie się tego, co pragniesz się nauczyć, ale to może być też inwestycja czasu, bo to są wszystkie rzeczy, zasoby. Paź denarów uwielbia się uczyć. On się nazywa w tarocie takim studentem, jest prezentuje student, więc może to jest też inwestycja twojego czasu w nauczenie się czegoś, co, co daje ci tą przyjemność. Albo wyjazd. Pozdrawiam was serdecznie. Ja właśnie inwestuję swoje czas i pieniądze i, i siebie w pobyt w Londynie.